Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Repetowska, jestem lekarzem, pracuję w Klinicznym Oddziale Ortopedii Wojewódzkiego Szpitala w Sosnowcu, gdzie udzielam się również naukowo. Kurs, który będę miała zaszczyt poprowadzić, składa się z dwóch modułów. Pierwszy moduł będzie dotyczył chorób okolicy barku. Bardzo serdecznie zapraszam Państwa do udziału w kursie. Praca ortopedy nie ma sensu bez współudziału z fizjoterapeutą.
Tutaj widzimy ścięgno mięśnia podłopatkowego, więzadło obrąbkowo-ramienne górne, tu nam się zaczyna obrąbek, to jest oczywiście głowa kości ramiennej. Tutaj ten sam obraz, czyli podłopatkowy, więzadło obrąbkowe górne, obrąbek stawu ramiennego i głowa kości. Tutaj pięknie zawsze widać w artroskopie, jak jest, to jest niezapalone ścięgno bicepsa, które ono zawsze nam też wyznacza staw, pokazuje mniej więcej, gdzie zaczyna się interwał rotatorów. Tutaj tak samo obrąbkowo-ramienne górne, niżej podłopatkowe zawsze w poprzek idzie, a z tej strony, po prawej stronie będzie widoczne całą taką wielką ścianą idzie ścięgno nadgrzebieniowego. Klasyfikacja Rockwooda w typie pierwszym, proszę zobaczyć, że w ogóle nie ma żadnego, to jest tak naprawdę skręcenie, czyli nie występuje przerwanie ciągłości więzadeł, ale tylko naciągnięcie. I tak naprawdę, jeżeli mamy wywiad, który sugeruje, że pacjent upadł bezpośrednio na okolicy barku i występuje ból w okolicy stawu barkowo-obojczykowego, zwłaszcza w palpacji czasami może wystąpić też obrzęk, zasinienie tej okolicy, to nam wystarcza do rozpoznania już zwichnięcia typu pierwszego, które tak naprawdę zwichnięciem już nawet nie jest. Drugi typ natomiast polega na tym, że dochodzi do przerwania więzadeł barkowo-obojczykowych, natomiast więzadła kruczo-obojczykowe pozostają cały czas w kontakcie z wyrostkiem kruczym. W typie trzecim już zostaje i przerwane więzadło barkowo-obojczykowe i więzadła kruczo-obojczykowe i to jest właśnie ten typ, gdzie obojczyk przemieszcza się do góry. Natomiast typ czwarty, piąty i szósty to są typy, które są bardzo rzadkie, występują w wyniku urazów wysokoenergetycznych. Typ szósty w ogóle jest kilka przypadków na świecie. Typ czwarty polega na przesunięciu obojczyka do tyłu, natomiast typ piąty polega na przemieszczeniu łopatki do dołu. Uszkodzenie typu SLAP to jest też skrót z angielskiego, ponieważ nazwa jest długa, czyli Superior Labral Tear from Anterior to Posterior, czyli uszkodzenie górnego obrąbka od przodu do tyłu. Powstaje ono w wyniku tego, tak jak już gdzieś tam było podczas anatomii powiedziane, że ścięgno głowy długiej bicepsa jest częściowo zrośnięte z obrąbkiem stawowym. Jeżeli dochodzi do uszkodzenia obrąbka typu SLAP, dochodzi w wyniku urazu. Najczęściej jest to uraz, który polega, dlatego o tym wywiadzie też mówiliśmy, który polega na pociągnięciu, szarpnięciu kończyny.
gdzie dochodzi do pociągnięcia tego obrąbka poprzez ścięgno głowy długiej bicepsa i oderwanie się go od kostnej panewki stawu. I jeszcze patrząc na ten obrąbek, tak jak to jest, jeżeli mamy tylko takie górne, lekkie uszkodzenie, to jest typ pierwszy. Tych typów jest, podział jest na razie na 6 typów. W zależności od typu oceniamy sobie, jak daleko jest uszkodzony ten obrąbek, czyli ile jest go oderwanego od tej panewki. W typie czwartym, piątym już ten cały obrąbek zaczyna tak, jakbyśmy go gięli w drugą stronę, jakbyśmy oponę chcieli zgiąć, czyli on już zaczyna wpadać wtedy do stawu, wchodzić w obrąb panewki i dlatego tam jest wymieniony też jako ten objaw to trzaskanie, przeskakiwanie w związku z tym, że on zaczyna interponować z pracującą w stawie głową kości ramiennej. To zwichnięcie przednie stawu ramiennego. W waszej praktyce rzadziej, w naszej częściej. Tutaj kończy się wyrostek barkowy, on kończy tak ostro, nie ma takiego ładnego, kolistego zarysu barku jak w ręce zdrowej. Czasami u osób szczupłych jest rzeczywiście widzialna głowa w części przedniej, nie zawsze, w zależności od tego, jak bardzo ona się przemieści do przodu, może być widzialna albo nie. No i teraz, co jest też charakterystyczne, zwłaszcza po urazach, najczęściej pacjenci, którzy mają dolegliwości bólowe ze strony barku, oczywiście mówimy o silnych dolegliwościach bólowych, rękę chorą przytrzymują zdrową ręką, najczęściej łokieć jest w zgięciu, oni starają się tą rękę oszczędzać maksymalnie, tak samo po złamaniach, przytrzymują ją, żeby zminimalizować sobie wszelkie mikrodrgania tej ręki. Tutaj jest widoczny objaw klawisza, znaczy objaw klawisza to jest objaw dynamiczny, czyli w momencie, gdybyśmy nacisnęli na ten wyrostek barkowy, wówczas on nam się będzie chował i ponownie uwidaczniał. Ale rzeczywiście jak jest trzeciego stopnia zwichnięcie z zerwaniem mięśni, z zerwaniem więzadeł kruczo-obojczykowych, to dochodzi do przemieszczenia obojczyka do góry przez właśnie pociąganie przez mięśnie mostkowo-obojczykowo-sutkowe. I objaw Popaja świadczy o zerwaniu ścięgna głowy długiej mięśnia dwugłowego w proksymalnym. Tutaj tak samo przykładamy, prosimy pacjenta, żeby napiął bicepsy, że on tego nie potrafi zrobić. Łapiemy go za nadgarstek, prosimy, żeby zginał rękę w stawie łokciowym wbrew naszemu oporowi. Świadczy oczywiście o przerwaniu LHBT. Jeszcze test Yergasona. Jest on skuteczny tak samo, nie był początkowo do uszkodzeń typu SLAP wykorzystany. Obecnie wykorzystuje się go w diagnostyce uszkodzeń SLAP. Jedną rękę kładziemy na barku, stabilizujemy sobie bark, kładziemy palce na bruździe międzyguzkowej, drugą przykładamy do grzbietowej powierzchni ręki pacjenta i prosimy pacjenta, żeby odwodził rękę wbrew naszemu oporowi, jednocześnie robiąc rotację zewnętrzną z jednoczesną supinacją przedramienia.
Jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam Państwa do udziału w kursie, bo tak jak wspomniałam wcześniej, praca ortopedy nie ma żadnego sensu bez współpracy z fizjoterapeutą i podejrzewam, że odwrotnie.